Produkcja wiórów najlepsza. Słuchajcie, co tutaj dużo mówić. Imaki spisują się idealnie. Są zrobione około pół milimetra. Średnica mniejsza jest niż otwór. Otwory mam dokładnie 25, więc tutaj starałem się zrobić 24,5. To spokojnie starczy na to, żeby te kuleczki ładnie je zatrzymywały. Wchodzą bardzo lekko. Jeden ruch ręki to jest... Nic się tutaj naprawdę nie ma prawa stać. Zauważcie, że kiedyś praktycznie imaki były kwadratowe. Dopiero później zaczęto stosować okrągłe. W tych wszystkich starszych strugnicach, które widziałem, zawsze, zawsze były kwadratowe psy, czy imaki właśnie. <clears throat> Te kwadratowe było po prostu łatwiej wykonać. Dopiero później były dostatecznie, powiedzmy, dobre świdry wiertła, żeby przez tak grube materiały przewiercić, żeby ten odwiert był czysty i ładny. I wtedy te imaki można było już robić właśnie z takich wałków, kołków.
One, czy tutaj jakieś plusy, minusy między kwadratowe czy prostokątne, a okrągłe? W sumie jest chyba tylko jedna taka cecha, mi przynajmniej przychodzi do głowy, która jest przewagą, pokazuje przewagę okrągłych psów i maków. Jest to to, że one dopasowują się, ten łepek dopasowuje się do kształtu, który ściskamy. Czyli musimy tylko ściskać kształtów prostokątnych, prostopadłościanów, ale możemy równie dobrze ściskać jakieś trapezy, tam gdzie kąty będą takie, te główki imaków się ładnie obracają, dociskają ten materiał pod dowolnym kątem. Również to ścięcie tej głowy imaka pod kątem. Bardzo prosty zabieg, a super łapie, naprawdę. Gdzie tutaj coś mam? Tutaj. Świetnie łapie, dociska te elementy. To jest również bez dwóch zdań rzecz genialna. Taka średnica 25 mm, myślę, że to starczy na długie, długie lata. Jeśli chciałbym zrobić to wyższe, no to wtedy mógłbym to na przykład dociskać, wyłamać, no bo wiadomo, że ta śruba tutaj ma naprawdę sporo mocy i mógłbym nawet to złamać, nie? Więc ja tutaj zrobiłem te główki 20 mm, spokojnie starczy. Czy coś jeszcze mi przyszło do głowy? Nie, znaczy kiedyś myślałem o samych imakach i chciałem je zrobić podobnie jak są w Soberksie, czyli na takim drucie, który jest sprężyną, który ten cały drut, jak gdyby na całej długości jest taka nuta zrobiona z drutu sprężystego, ale myślę, że prościej i estetyczniej jest zrobić właśnie na takich kuleczkach. Tyle na dzisiaj. Jak widzicie, strugnica już jest w 100% zakończona, więc kolejny odcinek to będzie taki odcinek podsumowujący o strugnicy. Przejdę się tutaj z kamerą, opowiem Wam o niej i również pokażę Wam już moje przemyślenia, jak usprawnić tą strugnicę, bo kolejna strugnica będzie robiona dla moich dzieciaków i tam troszeczkę zmodyfikujemy to, dodamy jeszcze kilka rzeczy. Dziękuję Wam za uwagę. Tak? Tutaj będzie widać. Dzięki za Waszą aktywność i do zobaczenia w kolejnym filmie za 2 dni. Na razie.